Cześć wszystkim, tutaj załoga blogu W cieniu Imperium, ze mną nieodłącznie mój gracz Werner Gorder.
Oraz nasz M G Rupert ze wsi Hojten.
A dzisiaj mamy temat wyjątkowy, bo rozmawiamy o Mordheim, mieście przeklętych i potępionych. I od razu na początek chciałbym powiedzieć, że Mordheim jest trochę bez sensu. A w zasadzie było jeszcze zanim się wszystkie rzeczy w Mordheim stały. Ponieważ mam takie informacje, że Mordheim, wszystko się dzieje oczywiście na przełomie tysiącleci, więc taka pluskwa milenijna troszeczkę, tak?
Okej, a tak może od początku? <laughs> Nie wiem, bo zaczynamy też od środka w tym momencie.
Może od... No, nie, ja uważam, że od początku Mordheim jest bez sensu, ponieważ o Mordheim wiemy, że ba, pod, źródła podają, że to było ogromne miasto, bardzo bogate, ze wspaniałą biblioteką i innymi rzeczami i że mogło nawet, jeżeli chodzi o swój obrót handlowy, rywalizować z Marienburgiem i to jest bez sensu. W sensie jak patrzymy na mapę, jak patrzymy na mapę Imperium, jak patrzymy na mapę Starego Świata, nie ma powodu, żeby tam było tak potężne miasto nawet w czasie Trzech Cesarzy.
A to prawda.
Nie ma skąd ono się tam brać, ba, po upadku samego Mordheim nie mamy tam kolejnego miasta, które by w okolicy powstało, które by zapełniło tę lukę. I tak ja wiem, że Sylwania i w ogóle, ale naprawdę tak sprawdzałem, patrzyłem na mapę i nie znalazłem żadnego powodu, dla którego tam powinien być tak, takie wielkie, takie bogate miasto. To znaczy jeden oczywiście fakt jest taki, że Mordheim, które musiało upaść, dużo lepiej brzmi, jak kiedyś było wielkie i potężne i wspaniałe. Jedyny powód, jaki znalazłem do tego, żeby tam w ogóle był jakiś taki większy handel niż w okolicy, to technicznie ze wschodu wychodzi szlak obok Karak Kadrin, twierdzy zabójców krasnoludzkich, ale prawda jest taka, że oni akurat pięknie dochodzą tam do dopływów Talabeku, więc wszystko, co mo- można byłoby chcieć tamtędy transportować, można transportować prosto rzeką przez Talabek. Więc tyle tylko chciałem tak właśnie zaznaczyć, że sama idea wielkiego, potężnego, bogatego Mordheim w miejscu, w którym jest, jest bez sensu.
Dobrze, ale może jednak cofnijmy się krok wcześniej, bo to jak bardzo ono jest bez sensu, to jest jedna rzecz.
Dobrze.
Generalnie pierwsze pytanie jest takie, co to jest Mordheim lub czym było Mordheim, skoro generalnie wiemy, że już nie istnieje.
Tak.
Właśnie. No więc Mordheim było bardzo dużym miastem na wschodnich rubieżach Imperium, to znaczy w Lidze Ostermarku. Swego czasu była to stolica Ligi Ostermarku. Miało to być właśnie miasto bogate, bardzo.
Miało mieć wielką bibliotekę, miało mieć dzielnice kupieckie, bogacące się i tak dalej, i tak dalej. No i przyszedł rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty dziewiąty, właśnie pluskwa milinijna, te sprawy. No i mieszkańcom Imperium objawiła się kometa z dwoma ogonami. No i różni astrologowie, astromancerzy i tak dalej zaczęli wieszczyć, że to będzie powrót Sigmara. Wraz z tym kończącym się tysiącleciem kolejnym Sigmar miał się pojawić z powrotem, wrócić na świat i wywróżyli, że miał się pojawić właśnie w Mordheim. Czemu ludzie wpadają na genialne pomysły, że kiedy całkowicie arbitralnie wybrany kalendarz przekręca się na następny tysiąc, nagle coś dziwnego ma się stać? Nie wiem, ale widać w świecie Warhammera działa to tak samo jak u nas. I teraz tak, ci ludzie tam się zaczęli przemieszczać, wielkie tłumy jakichś tam pokutników, pielgrzymów i tak dalej, i tak dalej. Tylko że ostatniego dnia roku w mieście zamiast odrodzić się Sigmar, to ta kometa po prostu w nie uderzyła, niszcząc je do cna.
Co zresztą też jest taką wersją właśnie, że miasto było tak pełne korupcji i wiecie, wszystkiego, co chaos lubi, że Sigmar niejako postanowił ukarać miasto i obywateli tego miasta, co również jest troszeczkę bez sensu z racji tego, że mamy powiedziane, że właśnie wiele osób zdążało do Mordheim,
Mhm, dokładnie tak. Także tu, tu się zaczynają te wszystkie rzeczy, które się nie spinają z tą historią związaną.
a jest ich tylko więcej.
Tak, im dalej w martwy las dookoła Mordheim, tym więcej problemów.
Bo można zakładać, że właśnie najwięksi jakby fanatycy, wyznawcy Sigmara zdążali do Mordheim wtedy, żeby on się im objawił, no więc sytuacja, w której on niszczy całe to miasto z tymi wszystkimi przyjezdnymi, jest troszeczkę bez sensu, nawet jeżeli weźmiemy pod uwagę, że powiedzmy władze miasta i tak dalej były rzeczywiście skorumpowane, służyły chaosowi i tak dalej.
Mhm, to jest jak najbardziej ta sprawa, która przychodzi pierwsza na myśl. Nie niszczysz miasta, do którego przyjeżdżają wyznawcy z całego imperium, a właściwie z wszystkich trzech imperiów, bo mamy w tym momencie czas rozbitego imperium, początki czasu trzech cesarzy i tak dalej, więc no tak, no nie ma to sensu. Ja bym, będąc Sigmarem, to bym takich ludzi raczej nie karał, nie? No, ale co ja tam wiem o byciu Bogiem?
Dodajmy do tego, że jest jeszcze teoria, bo mówi się, że to wielka kometa składająca się ze spaczenia uderzyła w miasto, niszcząc je i tworząc ten wielki krater, po który potem wszyscy oczywiście, po którego odłamki meteorytu, nie krateru, zmierzają różne grupy. O tyle jest też jeszcze teoria, która twierdzi, że to był ciśnięty przez samego Sigmara jego Morgal Maras. Tak swoją drogą. Jak to się spina potem z odłamkami i całą resztą, nie wiem, ale jest też taka wersja.
Nie mam zielonego pojęcia, natomiast, no właśnie, miasto zostało zniszczone. Natomiast wkrótce po zniszczeniu tego miasta odkryto, że ta kometa była zbudowana ze spaczenia, z Wyrdstone'u, który starają się wszystkie te siły z całego ówczesnego imperium zdobyć dla swoich własnych celów. No i taki jest setting gry Mordheim, bardzo zresztą fajnej.
I nie tylko zresztą z Imperium, bo to tam już potem się pojawiają bardzo różne i bardzo dalekie grupy.
Tak, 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 tak. Tak, bardzo różne warbandy. Wiele godzin straciliśmy na Mordheimie, więc to <laughs> obydwaj.
Tak.
Więc zabawa przednia. Problem polega na tym, że z tym miastem naprawdę nic się nie spina.
Właśnie tak. Przede wszystkim to, że ono jest tak strasznie duże, według opisów, a tak duże być nie powinno, bo faktycznie, tak jak mówisz, jedynym miejscem, z którym mogliby handlować i prowadzić to dalej, to jest właśnie Karak Kadrin i tam Krasnoludzkie Królestwa w Górach Krańca Świata. Czy to jest aż tak dużo? Nie wiem, ale próbowałem znaleźć jakąś teorię, która by to mogła wytłumaczyć ewentualnie. Mianowicie to, że to jest czas trzech cesarzy i oni mogli być wtedy takim power brokerem, który sprzedawał metale z Gór Krańca Świata poszczególnym siłom, które walczyły o tą władzę, więc...
Tak, w lorze jest nawet napisane, że oni tam dużo handlowali generalnie z bronią, uzbrojeniem, no ale wciąż wiadomo, że żeby miasto było naprawdę duże i silne, no to potrzebuje być w odpowiednim też miejscu, tak? I no jednak lokalizacja Marienburga jest tutaj tak dużo lepsza, tym bardziej, że Marienburg nie musi, wiesz, kupować sobie właśnie żelaza z Mordheim, tym bardziej, że żeby je tak przetransportować do Marienburga, przepływa się lub przejeżdża przez teren kontrolowany albo przez Reikland, albo przez Middenland, no więc też nie, <laughs> koniec końców.
No dokładnie. No, okej, ale można próbować to w ten sposób wytłumaczyć. Drugą rzeczą, której ja całkowicie nie rozumiem, jest to, dlaczego ci ludzie, którzy przyjechali tam, każdy kapłan Sigmara ci powie w festach, że właśnie zostali ukarani i całe miasto zostało ukarane, no ale przecież to byli ludzie, którym zależało na tym, żeby być w miejscu, w którym odrodzi się Sigmar, więc właśnie tak jak wspominaliśmy chyba wcześniej, to raczej byli wierni wyznawcy, a nie niewierni. Więc tu jest problem. Tam coś musiało się już gotować tak naprawdę wcześniej. Tam musiały być jakieś problemy. Wiesz, wiemy, że tam przybyło dużo ludzi i nagle zaczęli wszyscy się taplać w rozpuście i, i tak dalej, i tak dalej. No ale to nie ma sensu. Nawet jeśli jest dużo ludzi, no to wcześniej się pojawi jakaś zaraza, a nie kult hedonistyczny wśród pielgrzymów.
No to prawda, chyba że weźmiemy właśnie pod uwagę tutaj zbawczy wpływ chaosu na to wszystko, który, wiesz, wziął i wszystko wywrócił na odwrotną stronę i wszyscy onegdaj świątobliwi mężowie, którzy podróżowali przez długie dni, tygodnie do Mordheim, dotarłszy do miejsca, postanowili szukać zupełnie innych uciech niż w modlitwie.
No. Tak.
I dzięki temu miasto się stało aż tak bardzo złe i niedobre i pełne dekadencji. W czym miał pomagać nasz stary, dobry znajomy?
Be'lakor.
Dokładnie, czyli pierwszy spośród demonów, a w zasadzie pierwszy śmiertelnik, który stał się demonem, potem ukarany przez Tzeentcha, ten, o którym wspominaliśmy swego czasu w odcinku o Wszechwybrańcach.
W Trzech Wybrańcach. Jeszcze tydzień temu też bym powiedział, że to na pewno był Be'lakor. Bo tak wszyscy mówią. Natomiast problem polega na tym, że nie wiadomo skąd. Przynajmniej ja nie wiem i nie jestem w stanie tego znaleźć, ale o tym za chwilę. Generalnie tak, miasto zostało zniszczone. Śmiałkowie z całego znanego świata zaczęli tam przyjeżdżać, szukać tych fragmentów Wyrdstone'u, no ale we wschodniej części miasta, w tak zwanej The Pit, czyli w kraterze, w którym miał upaść ten meteoryt, zamieszkał sobie Shadow Lord, który był wyznawany przez warbandy tych bohaterów chaosu, którzy tam przebywali, jako właśnie ten władca tego i tak dalej.
I nie udało mi się znaleźć miejsca tak naprawdę, które by potwierdzało to, że Shadow Lord jest Be'lakorem. Przede wszystkim po co Be'lakor miałby tam być? No, można pomyśleć o tym, że ta spaczeń jest mu potrzebna do tego, żeby jakąś formę fizyczną odzyskać. Okej. Drugie, które się pojawia, to to, że po to, żeby złapać tam jednego z przyszłych wszechwybrańców i jego opętać, żeby za pomocą tego opętanego wszechwybrańcy chwycić w końcu koronę dominacji i sobie założyć ją na głowę i zostać tym wszechwybrańcem i zaatakować znany świat. No okej, dobrze, tylko że nigdzie nie potrafię znaleźć źródła, które by twierdziło, że faktycznie o to chodziło. Zacząłem też szukać od wiki Warhammerowego, no i tak sprawdzam, no tutaj ten, okej, dobra, piszą, że to będzie tu i tu. Sprawdzam ten Storm of Chaos, który tam mam, sprawdzam, nie ma tego. Szukamy dalej. Kolejne miejsce, sprawdzam, znowu tam tego nie ma. Potem podsyłasz mi, to będzie w tym a tym White Dwarfie. Szukam tego White Dwarfa, znajduję, czytam, nie ma. Jest jeden fragment z książki, którą ty podesłałeś, ale to też jest, po pierwsze, książka z dwa tysiące piętnastego roku, czyli to już jest z End Times, drugiego Storm of Chaos, drugiego Archaona, ale to też jest takie nie do końca pewne, więc
To prawda. Znaczy generalnie może tutaj podkreślmy jeszcze, że technicznie to, co udało się wygrzebać, a przynajmniej taka jest teoria, bo właśnie ze źródłami jest trochę problem, jest taka, że Be'lakor, próbując uciec przed tą klątwą, którą obciążył go Tzeentch, opętał jednego z wszechwybrańców Karduna właśnie w Mordheim, dzięki czemu chciał potem właśnie jako śmiertelnik dostać się po koronę dominacji, ale nie był w stanie wypuścić Mordheim, ponieważ tylko w obrębie właśnie spaczenia z takiej komety jego magia się utrzymywała, więc na tym polegał problem, że z jednej strony udało mu się przyjąć fizyczną formę, ale i tak nie mógł uciec, więc robił złe rzeczy w Mordheim do czasu, aż ciało Karduna nie wytrzymało i rozerwało się, gdzie Be'lakor znowu wrócił do swojej niefizycznej formy i do odbywania swojej kary, gdzie musiał tam tę koronę nakładać każdemu kolejnemu Everchosenowi, który nic nie zrobił. I tak jest to zapisane w wielu różnych miejscach i rzeczywiście są właśnie, jak mówił Werner, podane różne źródła, ale ostatecznie nie udało nam się nigdy dogrzebać do czegoś, co rzeczywiście to potwierdza. Więc jak coś macie, rzućcie nam w komentarzach, bo się przyda.
też jesteśmy bardzo ciekawi, bo naprawdę bardzo się starałem znaleźć konkretne źródła, ale no tam, gdzie są podawane, że to jest źródło, tam po prostu fizycznie tego nie ma, jak sprawdzasz, co tam jest napisane. Anyways, to nie jest koniec historii Mordheim, bo wraz z tym, że nawet i Shadow Lord zniknął, nie zniknął stamtąd Wyrdstone, nie zniknęła stamtąd Spaczeń. No i to miasto było przez kolejne setki lat uznawane za nawiedzone i generalnie przynoszące pecha, a śmiałkowie nadal się tam do niego środka wyprawiali. Przy czym trzeba, przy-, trzeba tutaj zaznaczyć, że ono tak naprawdę to też się znowu nie spina, popatrz.
Mm.
Masz miasto i w miasto uderza kometa czy meteoryt.
Mhm.
I po uderzeniu komety lub meteorytu w miasto, jedna strona miasta jest zniszczona, A druga strona miasta relatywnie stoi dalej. Bo wiesz, mamy plany Mordheim po zniszczeniu. Wiemy, gdzie jest The Pit, wiemy, gdzie jest ten monastyr Sisters of Sigmar, który nie został całkowicie zniszczony, w sensie uszkodzony, ale nie został zniszczony, był blisko. Wiemy, gdzie był ratusz, wiemy, gdzie była wielka biblioteka, wiemy, gdzie były tam dzielnice kupieckie, gdzie była dzielnica krasnoludzka. No i one nie zostały zniszczone tak za mocno. A ponieważ to miasto było zbudowane jak wszystkie inne w Warhammerze, no okej, może i było murowane, ale w dużej części drewniane, więc...
Chodzi o to, że było zniszczone tak w sam raz, żeby wyglądało na troszeczkę nadpsute, ale żeby były budynki, które sprawiają, że pole bitwy jest ciekawsze, tak?
Tak, dokładnie tak, dokładnie tak, bo widzisz, na przykład, jeżeli weźmiesz sobie taką, dajmy na to ten, mm, pamiętasz meteoryt czelabiński?
Mhm.
Szacuje się, że jak on wybuchnął te kilkadziesiąt kilometrów w powietrzu, to wtedy miał siłę wybuchu pięćset kiloton.
No.
To jest dużo. Jakby to zrobił na ziemi, no to byłyby bardzo duże zniszczenia. Nawet jak wybuch był w powietrzu, to i tak były spore zniszczenia. Dużo ludzi poraniło się odłamkami szkła. Natomiast w przypadku Mordheim wiemy, że ten meteoryt uderzył w ziemię, albo przynajmniej rozpadł się tak blisko tej ziemi, że podczas wybuchu stworzył krater, więc musiał być duży, ale znowuż siła wybuchu jest za mała tutaj, żeby zniszczyć to miasto, choć powinna... No to nie ma sensu.
Jest jedna rzecz, która może to tłumaczyć.
No jaki? Że to był meteoryt z chaosu?
E, magia.
W sensie z Weirdstone'a?
Tak, ale na odwrót. Mi bardziej chodzi o to, że jak leciał ten meteoryt, to albo, nie wiem, magowie, czy skaweńscy sirowie, czy choćby modlitwy Sisters of Sigmar, jakby ograniczyły efekt tego działania i dlatego masz dużą dziurę w jednym miejscu i relatywnie mało zniszczeń dalej.
No?
Najlepsze, co jestem w stanie wymyślić na, obran- na obronę rzeczy G W.
No tak, zawsze. W tej...
Powinien mi zacząć płacić chyba za to, jak staram się z tego, e, wiesz, z tych różnych dziwnych rzeczy, które nie mają sensu, za wszelką cenę znaleźć i wytłumaczyć, że tak, tak, to na pewno tak mogło być, bo to jest prawdziwe. No ale dobra, mów.
Jak ty się będziesz powoływał na tą magię, to ja muszę wymyślić sobie lepsze counterspelle. Po prostu.
<laughs> Mów dalej, no.
Anyways, w, w każdym razie chodzi mi o to, że to miasto jest takie trochę nadpsute, ale nie do końca zniszczone. I z różnych tam informacji wiemy, że tam się zbierali nie tylko właśnie ci awanturnicy, którzy tam przychodzili szukać tej spaczeni, ale tam jednak trochę mieszkali ludzie, którzy trochę na początku niby mieli przeżyć, ale potem w tych ruinach zaczęli się w niektórych miejscach, albo dookoła nich, w tych osadach, które były tam założone obok, zresztą postaram się tam załączyć mapkę do tego, jak to mniej więcej wyglądało, że ludzie tam mieszkali i jakoś tam żyli, no ale przez to, że tam cały czas przebywali, a było tyle tej spaczeni, to miasto stawało się przez kolejne dziesięciolecia, a nawet setki lat, taką wylęgarnią właśnie złych rzeczy w tych okolicach imperium. To znaczy, żeby przebić Sylwanię, która jest po drugiej stronie rzeki, właściwie zaraz za murami miasta, to naprawdę trzeba się postarać, a jednak im się udało.
<laughs> No.
Do tego stopnia, że trzysta lat później, konkretnie trzysta cztery lata później, bo miał to być rok dwa tysiące trzysta czwarty, Cesarz Magnus Pobożny, wracając z kampanii w Kislewie, z oblężenia z Kislewu, zamiast wrócić bezpośrednio i pomagać oczyszczać lasy Imperium właśnie z resztek armii chaosu, to pierwszą rzeczą, jaką zrobił po kampanii w Kislewie, było pojechanie do Mordheim, zniszczenie go całkowicie i w ten sposób dopiero rozwiązał problem.
To jest właśnie też myślę, że ważne pytanie, czy rozwiązał, bo to, to, to by było na tyle, jeżeli chodzi o historię Mordheim w takim dużym skrócie.
O właśnie, a przynajmniej rozwiązał w swoim mniemaniu.
Zresztą wydaje mi się, że Magnus Pobożny tam generalnie kazał, rozkazał swojej armii spalić to miasto.
No spalić to, co tam zostało jeszcze.
Tak, co daje nam szansę na to, że wciąż mamy kamienne ruiny mocno osmolone, które będą mogły tam łamać line of sight, jak chcemy sobie powalczyć.
Oczywiście.
Ale tak właśnie zastanawiając się, co z tego, bo o tym, co mówiliśmy, to taka krótka historia tego właśnie, co się wydarzyło i dlaczego. Ale zastanawiając się nad tym, jakie Mordheim jest dzisiaj i do czego można nam się przydać na sesjach, bo myślę, że to jest w tym wszystkim ciekawe.
Mhm.
Mam kilka takich rzeczy, więc większość z tego będzie nielorowa, więc tylko takie moje domysły.
A?
Bo sam się właśnie zastanawiałem nad tym, jakby to próbować przedstawić, jakby chciał tam pognać drużynę, bo i drużyna sama chciałaby się tam zagrać.
Mówisz?
No, pff, może się zdarzyć, <laughs> prawda? I zresztą mam pomysł, dlaczego ktoś może w ogóle chcieć się tam wybierać, ale wiesz, zastanawiałem się nad tym, żeby to ugryźć ze strony czegoś takiego jak yy, no, elektrownia jądrowa, osiemdziesiąty szósty, zapomniałem nazwy.
No pewnie. Tak, strefa wykluczenia. Czarnobyl.
Właśnie, <laughs> tak. Czarnobyl, Prypeć to okolice, tylko, tylko że problem jest taki, że o ile właśnie Prypeć, Czarnobyl, tam na przykład mamy to, że ta natura to odzyskuje, tam jest dużo zwierząt dzikich, ponieważ ludzie się generalnie mało tam zapuszczają, mimo że troszeczkę to działa jako taki Disneyland dla survivalistów, to jednak jest bardzo mała obecność ludzka w porównaniu do tego, co było, więc i flora, i fauna naprawdę tam powracają, to wszystko jest ładne, zielone, pomijając oczywiście to, co zostało po ludziach, więc po tych dwustu latach z groszem od Magnusa, to Mordheim też powinno być takie niby, wiecie, zabrane z powrotem przez naturę.
Tak, coś takiego. Też o tym właśnie myślałem.
No ale z drugiej strony korupcja chaosu jednak chyba nie powinna działać tak jak promieniowanie radioaktywne w małym natężeniu.
Nie do końca, nie do końca się z tym mogę zgodzić, bo wiesz, jeśli chodzi o radioizotopy promieniotwórcze, to z powodu okresu połowicznego rozkładu z czasem tych niestabilnych elementów jest mniej, no i tego promieniowania też jest mniej.
Aha.
Natomiast w przypadku Mordheim to do dzisiaj mamy właśnie dookoła miasta ten martwy las takich dziwnych, czarnych, martwych drzew do dzisiaj i ta natura tam nie wróciła, przynajmniej według opisów, jakimi dysponujemy.
Dokładnie, tam dalej jest smutno jak na sąsiedztwo.
Do... Tak, dokładnie. Do tego mamy te bagna, które są trochę na wschód od Mordheim. Również są przeklęte i również tam różne rzeczy potrafią z tych bagien wstać cały czas. Ludzie mieszkający tam na przykład w Essen, w górę rzeki Stir, bo Mordheim leży, leżało nad właśnie Stirem, To nie jest ten kierunek, w którym w ogóle warto iść, bo prawdopodobnie stamtąd nie wrócisz, a jak wrócisz, to wrócisz do dzisiaj zmieniony.
Zresztą właśnie a propos Mordheim i bycia zmienionym, znalazłem fajną teorię, to jest teoria fanowska, ona mi się podobała.
Mhm.
Ona się właśnie odnosi do Be'lakora i do tego, jak on opętał tego Everchosena, Karduna.
No. Mhm.
Więc teoria jest taka, że to ciało Karduna się poddaje, rozpada się, Be'lakor wraca tam, będąc uwięzionym i robi to, co ma robić. W każdym razie dusza Karduna pozostaje niejako przywiązana do tego spaczenia, do tej komety, co spadła.
Mhm.
I trochę łączy się, on się niejako staje duchem Mordheim, ale bardziej na zasadzie miasta, że to miasto żyje i zaczyna mieć jakby swoją świadomość. Po części.
Coś jak takie kamienno-ludzkie połączenia w Prag?
Coś takiego, coś na zasadzie, wiesz, nawiedzonego domu, tylko że całego miasta. Zresztą fajna jest rzecz, która niejako potwierdza tę teorię, a chodzi o to, jak się grało w bitewnego Mordheima, tam są takie rzuty na eventy czasami między kampaniami i ktoś zauważył, że niektóre z tych wyników, jakie się tam pojawiają, rzeczywiście zdają się sugerować, jakby miasto samo w sobie miało jakąś tam wolę czy coś takiego.
No, czy są, tak.
Bo tam się pojawiają oczywiście również różne takie magiczne, dziwne rzeczy, czy to właśnie ściany tam zaczynają płakać, czy dłonie wychodzić z bruku i chwytać przechodniów i tak dalej, i tak dalej. I to w sumie jest fajny pomysł takiego właśnie nawiedzonego miasta, które nie tyle, że tam są duchy, powiedzmy, czy ci mutanci, czy skaweni jak zwykle, ale że samo miasto chce cię zabić, zmienić i jakby zatrzymać w sobie takiego grobowca, czegoś takiego.
To znaczy, wiesz, to, że miasto może chcieć cię zabić, to jeszcze nie znaczy, że przy okazji tam nie może też być duchów i innych zjaw, i innych takich, bo zresztą miały być tam na tym placu, w którym dokonywano egzekucji i tak dalej, to miały latać jak opętane.
A to inna sprawa, tak.
No okej, to byłoby ciekawe, zwłaszcza, że to miasto niby zniszczone, a nie zniszczone. Dalej trwa. Jeżeli spadnie na ciebie ileś tam kilogramów spaczeni, no to wiadomo, że nic już nie będzie takie samo, jak było wcześniej. O, tak to ujmę.
Oj tak, i no, to są też troszeczkę takie małe pustkowia chaosu blisko domu, w sensie niemalże w środku imperium.
Mhm.
I rzeczywiście tak można o tym myśleć. Zresztą ty wspomniałeś o Prag. Druga rzecz, czym się nasuwają skojarzenia, to jest oczywiście Mousillon w Bretonii.
No chociaż trochę inny powód, nie?
Trochę inny powód, no ale właśnie Mordheim też daleko od Sylwanii nie jest i byłoby dziwnym, gdyby od czasu do czasu ktoś z Karsteinów nie wpadł na pomysł, że coś tam się jeszcze może im przydać. I to jest właśnie też to kolejne miejsce, gdzie po prostu zawartość spaczenia wszystko wypacza, wszystko zmienia w ten negatywny sposób i wciąż to może być nieprzyjemne miejsce właśnie do, do bycia. I sam się zacząłem zastanawiać tak z drugiej strony, bo co by nie było, Mordheim, a w zasadzie teraz jego ruiny, dalej leżą nad Stirem.
Mhm. Tak jest i to musi spływać w dół rzeki, prawda?
Dokładnie jest to jedna z największych rzek Imperium, byłoby nie było.
Mhm.
Zresztą płynie potem do Altdorfu przez Kemperbad. Więc to jest oczywiście też najoczywistszy sposób, żeby wynająć jak, jakąś grupę śmiałków, bo czy to, nie wiem, gildia alchemików, czy to właśnie ratusz Wesen, czy to władze Altdorfu, czy ktoś zaczyna dochodzić do wniosku, że jednak rzeczy, które płyną z tej rzeki, są bardzo nie okej.
No i koniec końców wychodzi na to, że to Mordheim, o którym wszyscy zapomnieli, bo zostało spalone, żeby mieć pewność, nagle znowu zaczyna bruździć, prawda?
Oj, wiesz co, ja jestem przekonany, że nie wszyscy zapomnieli. Takie pomysły, jak to wleść w jakiś sposób w swojej sesję, no to przede wszystkim wydaje mi się, że kapłani Sigmara w Festach przypominający historię miasta korupcji, które zostało zmiecione z powierzchni ziemi przez Sigmara, to jest po prostu no, oczywisty pomysł na wykorzystanie Mordheimu. Natomiast to nie jedyny, jak to zrobić.
Mhm.
Wspominałeś o rzece, ja myślałem też o wykorzystaniu rzeki, ale w drugą stronę.
Tak.
To znaczy, popatrz, mamy Karak Kadrin i trzeba przekazać jakąś informację z Karak Kadrin do Wurtbadu.
Mhm.
I bardzo zależy na czasie, no bo to jest coś ważnego i pilnego. Nie możesz płynąć Talabekiem. Najszybszym połączeniem jest zejść na piechotę w kierunku na Essen i tam wsiąść w łódź. Nikt ci nie chce pożyczyć tej barki. Sprzedadzą ci ją od biedy, ale flisacy nie chcą z tobą płynąć. No ale to jest jedyna droga, więc musicie płynąć tą rzeką w dół rzeki z Essen i przepłynąć przez środek przeklętego miasta, o którym tyle słyszeliście wcześniej. I co się...
Trzeba musiał zauważyć, że Karak Kadrin to jest jednak twierdza zabójców, więc ciężko lepszy, o lepszą załogę barki do płynięcia przez Mordheim, prawda, niż iluś zabójców trolli.
No? Wiem, natomiast to, że to jest twierdza zabójców, nie znaczy, że załatwiają sprawy zawsze sami. To może być coś istotnego dla Imperium na przykład, nie?
To też prawda.
No, a drugi pomysł, jak to wprowadzić w jakiś taki sposób, który nie zakładałby, no bo wiecie, jak wprowadzić jakąś lokalizację na sesję w taki sposób, żeby sesja nie działa się w tej lokalizacji, nie?
Mhm.
To mi przyszło do głowy, żeby zrobić jakiś przedmiot zwykły codziennego użytku. Dajmy na to taka historia. Na przykład mocodawca drużyny dostał jakiś czas temu pamiątki po zmarłym krewnym z Ostermarku. I jedną z tych pamiątek, które przyjechało z wozami, było takie bogate, zdobione łóżko z czarnego drewna, dajmy na to.
Mhm.
To łóżko wstawiono do czyjegoś tam pokoju, ktoś w tym łóżku śpi i po kilku tygodniach ta osoba się zaczyna zmieniać w jakiś taki dziwny sposób. Coś się zaczyna dziać. Tutaj już każdy sobie wymyśli, co się konkretnego działo. Dlaczego zaczyna się dziać? A, proszę bardzo. To łóżko zostało zrobione z drewna z tego martwego lasu. Po co zostało zrobione z tego drewna? A to już trzeba pytać tych kultystów, których wykonali na przykład, nie?
Mhm.
I rozwijasz historię w ten sposób, nie? Masz coś, co jest związane z tamtym miejscem, ale niekoniecznie musi to być tam.
Zresztą no właśnie samo Mordheim i cała okolica to jest z pewnością całe takie właśnie beacon, który przywołuje wszystkich mutantów i innych ludzi, którzy takie rzeczy tam.
Tak, tak, tak. Miejsce...
Ja zresztą miałem pomysł poniekąd wykorzystany na naszych sesjach, trochę z drugiej strony na to, bo chodziło mi o Sisters of Sigmar, czyli te siostry, którymi można grać w samo Mordheim, gdzie mamy kapłanki Sigmara.
No. Mhm.
One zostały niejako wyklęte przez łowców czarownic jeszcze na przełomie tysiącleci przed upadkiem komety. Mimo że one zawsze jakby wierzyły w Sigmara, ale z racji tego, że czyniły cuda albo parały się magią, bo łowcy czarownic twierdzą, że parały się magią, to zostały ogłoszone heretyczkami i się właśnie wycofały do tego swojego zakonu na skalę Sigmara w Mordheim.
Mhm.
I na przykład u mnie, jak my graliśmy, to one zostały i mój pomysł był taki, że one tak naprawdę Ten zakon stanowił coś takiego jak, to się zakon kowadła chyba nazywa, w każdym razie ten, który się zajmuje starymi pismami, badaniem żywotu Sigmara i tak dalej.
Tłumaczyły to i tak dalej, tak.
Tak, tylko mój pomysł jest taki, że one mają jakby prawdziwą, prawdziwe zapiski, prawdziwy życiorys Sigmara, generalnie prawdę o całej wierze, która bardzo się nie podobała tegoniście i całej reszty, ale one wciąż tam są i wciąż starają się niejako odkrywać i służyć Sigmarowi, a nie wyobrażeniu Sigmara przez teogonistów.
Teraz mi to mówisz po tym, jak ona tam została w tym kasztelu?
No, jak, wiesz, myślę, że takie rzeczy mogę zdradzać dwa lata od sesji, nie?
<laughs> No.
Dobrze, więc to chyba tak tyle z naszych luźnych też pomysłów o Mordheim. Nie wiem, czy jeszcze masz coś do dodania.
Hmm. Nie szczególnie.
Bo ja bym z kolei chciał też powiedzieć, że link będzie jak coś w opisie, ale w Mordheim wciąż można pograć. Jest to strasznie fajna gra, nie trzeba bardzo dużo, bo jak macie parę figurków, jeszcze coś, co może robić za teren, to już można się bawić. Do czego są potrzebne dwie osoby, co teraz może być ciężkie, ale ja się zastanawiałem nad tym i wydaje mi się, że to powinno być do zrobienia, jak ktoś używa Rolla albo Foundry.
No, ograniczone by to było, ale jednak.
Dokładnie. Do tego jest gra z dwa tysiące piętnastego roku, którą można kupić za kilkanaście złotych, taka turówka, która jest w miarę sympatyczna, chociaż ma swoje wady, ale jak się mówię, płaci za to kilkanaście złotych i ktoś ma ochotę na troszeczkę Warhammera w swoim życiu, to nie jest to zła opcja. A teraz sam fakt, dla którego w ogóle zajęliśmy się tym tematem teraz. Niepraktyczny kartograf, którego na pewno kojarzycie, był już u nas, wiecie jakie świetne mapy tworzy. I akurat przygotowuje mapę Mordheim, a w zasadzie mapę okolic Mordheim, bo tam chodziło mu o Siegfriedhof i okolice, ale będzie tam na północy Mordheim.
Mhm.
I prosił o pomoc w pomysłach tego, co można na mapie umie- umieścić i wszystkiego, co z tym jest związane, więc śmiało możecie pisać w komentarzach tutaj, bo kartograf odwiedza nasze wideo, a jak nie, to wskoczcie na jego fanpage, dajcie mu tam znać. Na pewno będzie wdzięczny za wszelkie fajne i różne dziwne pomysły związane z tym, co można na takiej mapie umieścić. My oczywiście się bardzo cieszymy, bo to kolejna mapa do Warhammera. I na chwilę obecną zostawimy was...
Ja bym dodał, że martwe drzewa to, to już tam powinny być z defaultu.
No tak. Zresztą tam jeszcze są te całe trzęsawiska zombiaków i tak dalej. Dookoła Sylwania to też jest troszeczkę taki problem, jak ma wyglądać Mordheim, bo wiemy, że ma wyglądać ponuro, ale zaraz obok jest Sylwania, która i tak z założenia wygląda ponuro, więc jedno i drugie musi być ponuro, ale w trochę inny sposób, prawda?
Hmm. Ale wiesz co, myślę, że analogia do właśnie do, do strefy wykluczenia, e, do zony jest jak najbardziej dobra tutaj. To, że tam jest ten las martwy i że mieszkańcy okoliczni, ludzie tam z Bissendorfu czy z Essen tam nie chcą wchodzić, to nie znaczy, że tam jednak nic nie żyje.
Tak, a żyją między innymi skaweny, które nie istnieją. To jest z klanu Eshin, tak swoją drogą zapomniałem o tym wspomnieć.
Tak.
Ale to tyle na dzisiaj. Zostawiamy was wraz z przeklętym miastem. Odwiedźcie kartografa, nam rzućcie łapę w górę jak możecie, bo to zawsze troszeczkę kolejna łapa do łapania tych odłamków spaczenia, a za to dobrze płacą. No i życzymy wam świetnej zabawy w mieście potępionych i w jego okolicach.
Dokładnie tak.
Chcę się powiedzieć chwała Sigmarowi, ale człowiek się boi, że zaraz kometa na niego spadnie.
Trzymajcie się, chwała Sigmarowi.